Czy po macierzyńskim płatnym brałaś urlop bezpłatny? Jak udało Ci się znaleźć pracę i kiedy zaczęłaś? Jak Adam już był przyzwyczajony do przedszkola? Ja po macierzyńskim płatnym przeszłam na bezrobocie, ponieważ przez ten okres czasu, przez tych kilka miesięcy nie miałam pracy, więc adaptacja w przedszkolu i te wszystkie najgorsze choroby tak się super złożyło, że ja wtedy byłam na bezrobociu, więc nie miałam pracy i nie musiałam kombinować, jakby to wszystko ze sobą połączyć, bo i tak w większości czasu musiałabym być w domu, na przykład z chorym dzieckiem, niż w pracy. Adaś poszedł do przedszkola pod koniec sierpnia, a ja zaczęłam pracę w grudniu, więc tych kilka miesięcy byłam po prostu na bezrobociu, a znalazłam pracę poprzez ogłoszenie w internecie. Po prostu wysłałam swoje CV, zadzwonili do mnie, poszłam na rozmowę o pracę i tak dostałam pracę. <laughs> Czy możesz liczyć na typową sąsiedzką pomoc? Nie mam pojęcia, nigdy z takowej nie korzystałam, ale wydaje mi się, że to jak wszędzie, jak w Polsce, tak? Macie niektórych życzliwych sąsiadów, a niektórych takich, do których lepiej się nie odzywać, nie patrzeć, więc no tak jak wszędzie. Ja szczerze powiedziawszy nie znam nawet swoich sąsiadów. Hej, hej i na razie. Jak wspominasz czasy mieszkania w Turcji? Czy jesteś fanką seriali? Czy kiedykolwiek planowałaś iść na studia? Czasy mieszkania w Turcji wspominam bardzo dobrze. Żałuję tylko, że nie miałam tego rozumu, który mam teraz, <laughs> tych kilka lat wstecz. Wtedy byłam jeszcze bardziej taka nieśmiała, zamknięta, bałam się dużo bardziej. Teraz jestem bardziej otwarta, bardziej odważna i na przykład no niektóre rzeczy zrobiłabym inaczej. Czy jestem fanką seriali? Tak, uwielbiam seriale, zwłaszcza <laughs> właśnie te tureckie. Czy kiedykolwiek planowałaś iść na studia? Nie. Szczerze powiedziawszy, nie. Ja nie mogłabym uczyć się czegoś, co mnie nie interesuje, czego nie włożę całego serca w coś właśnie. Nie wyobrażam sobie uczenia się czegoś tylko po to, żeby dostać pracę, tylko po to, żeby mieć papier i żeby, wiecie, mieć tego magistra. To nie dla mnie. Wiem, że większość osób tego nie kuma, ale to nie jest mój problem. Bardziej bym była skłonna właśnie w robieniu jakichś kursów niż właśnie studiów. O. Czy Adaś zaczyna mówić po norwesku, a ty go rozumiesz? Tak, Adaś zaczyna mówić po norwesku. Adaś nie mówi pełnymi zdaniami, mówi w słowa, próbuje łączyć słowa i na tyle, co mówi, tak, rozumiem go.
Gdzie kupiłaś kolczyki, które masz na sobie w tym filmie? <laughs> Mowa o tych kolczykach, to są kolczyki od Ani Kruk, model Soft. Nie wiem, ile było pytań na temat tych kolczyków i żałuję, bo dostałam propozycję właśnie współpracy <laughs> od Ani Kruk chyba rok temu i nie przyjęłam. I żałuję, bo pytań naprawdę było milion na temat tych kolczyków, także Ania Kruk, model Soft. Złote. To są złote, bo były jeszcze pozłacane chyba i srebrne, to są te z czystego złota. Spostrzeżenia po ostatnim pobycie w Polsce, to czekajcie, nie wiem ile, ale czekajcie, bo będzie film. Randkowanie, no to nie randkuję. Czy nadal myślisz o jakimś swoim małym biznesie, gdzie będziesz mogła być szefową samą dla siebie? Tak. Cały czas o tym myślę, ale cały czas mam kilka pomysłów i nie wiem, co miałabym zrealizować. Tak naprawdę tutaj w Norwegii byłoby to trochę ciężkie do zrealizowania. Myślę, że kilka pomysłów byłoby łatwiej mi zrealizować w Polsce, no ale cały czas, cały czas tak. Czy książki, które czytasz, wpływają na Twoje WWA, czy inaczej spostrzegasz świat, czy Ci pomagają w czymś? Książki, które czytam, to są właśnie bardziej takie książki psychologiczne i one mi pomagają. Wiecie, z książkami to jest tak trochę jak z filmami. Obejrzysz coś, przeczytasz, myślisz, wow, tak, to zostaje ze mną, ale życie toczy się dalej i tak jakby trochę czasem zapominamy o tym. Ale niektóre książki pomogły mi na tyle, na przykład jeżeli chodzi właśnie o moją wysoką wrażliwość, to pomogły mi zrozumieć niektóre moje cechy charakteru, moje zachowania i to już na przykład ze mną zostało. Więc w jakimś stopniu tak. Czy Adaś ma kolegów lub koleżanki blisko domu poza przedszkolem? Nie, Adaś jeszcze jest na tyle mały, że to nie są jeszcze, nie nawiązują takich znajomości, więc to nie jest na zasadzie, że ty idziesz tutaj się spotykasz z tym kolegą czy koleżanką, wiecie, wymiana dzieci, to jeszcze nie jest ten wiek. Czy z perspektywy czasu chciałabyś coś zmienić w swoim życiu? Inny kraj, inna praca? Myślę, że gdybym mogła cofnąć czas, to niczego nie żałuję. Ja uważam, że w życiu jest tak, że co jest dla nas, to jest dla nas i to się i tak wydarzy i powinniśmy podejmować takie decyzje, jakie podjęliśmy, bo to nas uczy, to nas wzmacnia, to nas zmienia, więc wszystko, co jest, to powinno być, ale myślę, że w okresie, o którym tak bardzo myślałam o wyjeździe do Turcji, to wtedy powinnam po prostu pojechać. I to było jakieś 3, 4, 3, 3 lata to zaraz ma Adaś. 4, 5 lat temu? To wtedy myślę, że powinnam wtedy pojechać i sobie tam chwilę pomieszkać. Jakie jest Twoje ulubione danie? Pierogi ruskie <laughs> uwielbiam, ale też wszystkie dania takie makaronowe. To już chyba mówiłam właśnie w ostatnim Q&A, że wszystkie jakieś makarony, lasagne, pasty z owocem morza, wszystko to uwielbiam. W ogóle uwielbiam jedzenie śródziemnomorskie, kuchnia śródziemnomorska, po prostu ja przepadam, mogę jeść sałatki greckie z halloumi, aż mi ślina cieknie. W jakie miejsce miałabyś ochotę polecieć na wakacje? Oczywiście zaraz po Polsce i Turcji. Myślę, że to by były jakieś kraje takie bardziej egzotyczne, no jakieś takie bardziej rajskie. Nie wiem, może Bali, może Seszele. Czy Polacy w Twoim mieście są ok, czy raczej siebie unikają? Wiecie, są takie grupki, które trzymają się razem i też zdarzają się takie sytuacje, jest takie powiedzenie, nie, że Polak Polakowi to potrafi i tutaj też Polak Polakowi potrafi, więc jak wszędzie. Czy nie korci Ciebie, żeby poznać jakieś nowe osoby, na przykład gdzieś na necie lub kursach? Dziękuję. Nie, nie korci mnie. Ja jestem bardziej asocjalna <laughs> niż socjalna, więc nie ma w ogóle takiej potrzeby. Ile lat ma Adaś i jak rozwija się językowo? Czy w Norwegii jest presja na szybkie mówienie małych dzieci? Czy są problemy z logopedami itp.? Adaś w styczniu, koniec stycznia kończy 3 lata. Jak się rozwija językowo? Rozwija się językowo tak, jak powinien. <laughs> Czyli słuchajcie, dostaję często pod filmami komentarze, że Adam to na swój wiek to za mało mówi, albo że jest opóźniony w mowie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w Norwegii w ogóle nie ma presji na szybkie mówienie dzieci. Ja w ogóle tego nie rozumiem. W Polsce jest coś takiego, że dziecko kończy 2 lata, to już najlepiej, żeby recytował wiersze i najlepiej, żeby sam robił siku i kupę i sam się podcierał i w ogóle, żeby najlepiej to już się wyprowadził z domu. Powoli. Zapominamy często chyba o tym, że dziecko to jest dziecko i każde dziecko rozwija się we własnym tempie. Adam jest dzieckiem dwujęzycznym, co sprowadza się do tego, że Adam Mówi mniej niż inne dzieci jednojęzyczne. Ja w ogóle nie mam takiego stresu w sobie i poczucia, że tutaj czerwona lampka i powinnam z nim iść do logopedy, bo jest opóźniony w rozwoju. Adam był na bilansie dwulatka i wtedy ja przez ten nacisk i presję ludzi z zewnątrz dałam do zrozumienia tej pani, że on to chyba się za wolno rozwija, chyba za mało mówi. I ona spojrzała na mnie jak na jakąś wariatkę i mówi, do trzeciego roku życia wszystko jest okej, mówi, wyluzuj, wyluzuj, spokojnie. Mówi, ona też mi wytłumaczyła, że dzieci dwujęzyczne dużo wolniej, dużo tak jakby one przyswajają wiedzę, one przyswajają wszystko normalnie, tak jak inne dzieci, ale mówią dużo wolniej, dużo mniej i ja nie mam z tym w ogóle żadnego problemu, także dajcie sobie na wstrzymanie. Wiem, że tutaj pytanie w ogóle nie było o tym, tylko ja odniosłam się do wcześniejszych komentarzy, no ale odpowiadając już na pytanie, no to nie ma presji szybkiego mówienia, tak jak w Polsce. Adaś rozwija się dobrze na swój wiek i nie ma problemu z logopedami tutaj. O. Jaki jest Twój ideał wymarzonego partnera na życie? Na pewno bym chciała mieć takiego przyjaciela z prawdziwego zdarzenia, czyli takiego, chciałabym być z osobą, której mogę powiedzieć wszystko, co mi leży na sercu. Wszystko. Chciałabym mieć osobę, z którą mogę wiele rzeczy robić, ale która też będzie szanowała to, że ja czasem potrzebuję być tylko sama ze sobą. Chciałabym mieć osobę, przy której będę się bardzo swobodnie czuć i przy kim nie będę musiała kogoś udawać. Więc tutaj wszystko się sprowadza do tego po prostu, jak ja bym się przy tej osobie czuła. Czyli taki wymarzony partner na życie, no to taki prawdziwy przyjaciel. O. Adaś teraz chodzi do przedszkola, a jak później wygląda nauka i do jakiego wieku w Norwegii? Tutaj sześciolatki idą do szkoły. No jak wygląda nauka? No dużo inaczej niż w Polsce. Tutaj jest mniejszy stres, mniejszy nacisk, nie ma tyle zadań domowych. Są tylko na początku jakieś drobne czytanki. O szkolnictwie może nagram film, bo bardzo się to różni od tego, co jest w Polsce. Czego Ci najbardziej brakuje z Polski? Sklepy, kosmetyki. Przyzwyczaiłam się już do tego, że tutaj jest mały wybór i czasami lepiej, że jest mały wybór, bo po prostu wchodzicie do sklepu i nie macie za bardzo z czego wybierać, więc wybieracie z tych kilku rzeczy, a czasami jak jadę do Polski, to po prostu dostaję oczopląsu i nie wiem, co mam wybrać, więc nie wiem, co jest lepsze. Brakuje mi z Polski takich fajnych warzywniaków, takich małych bazarków, gdzie pomidor pachnie pomidorem.
Tutaj jedzenie jest plastikowe, ja norweskiego jedzenia nie lubię. Czy łatwo poznać tam Polaków? Czy trzymają się razem? Czy spotykasz się z kimś? Jeśli tak, to czy wystąpi na Twoim kanale? Czy chciałabyś wyjść za mąż? Chciałabym wyjść za mąż. Nie uważam, żeby papier cokolwiek zmienił, ale uważam, że jak już bym miała tą osobę, z którą czuję się, że jesteśmy, wiecie, teamem, to myślę, że tak, że chciałabym wtedy wyjść za mąż. Za taką właśnie osobę. A co do Polaków, czy trzymają się razem, no to już mówiłam, że są raczej takie grupki, wiecie, które się tam łączą i te grupki właśnie razem się trzymają. Czy podasz model Timberlandów, które masz w filmie? Są świetne. Podam, dam tutaj gdzieś, wkleję zdjęcie i napiszę, jaki to był model, bo na tą chwilę właśnie teraz nie pamiętam dokładnie. Czy żałujesz, że nie kupiłaś mieszkania na rynku wtórnym? Absolutnie nie. Bardzo się cieszę, że kupiłam mieszkanie w stanie deweloperskim, dlatego że dostanę gołe ściany i uwielbiam remontować, uwielbiam, wiecie, wykończenia wnętrz, więc wiem, że będzie mnie to kosztowało dużo więcej pieniędzy, to może nawet nie, bo każdy remont jest teraz drogi, ale mam po prostu gołą kartkę, którą mogę tutaj, wiecie, zapełnić sobie po swojemu i to mi się naprawdę podoba, układ mi się podoba, więc wszystko wybrałam tak, jak chciałam, więc absolutnie nie żałuję. 13 tysięcy, Marlenka, czy jednak 130 tysięcy? To się odnosi tego, co powiedziałam w przedostatnim filmie, mianowicie, że jestem w kropce, bo nie wiem, czy wybrać firmę, która będzie robiła mi mieszkanie, zajmowała się remontem, czy mam robić to na własną rękę i znaleźć po prostu kogoś osobno, firmę. Słuchajcie, chodziło o koordynację. Tutaj nie chodziło o koszt remontu. 13 tysięcy złotych kosztuje firma, która będzie koordynowała tylko i wyłącznie, wiecie, zamówienia. Jeżeli zamówię sobie na przykład drzwi, podłogę i nie ma tam nikogo, kto może otworzyć, tak, wziąć to zamówienie, <laughs> wsadzić mnie do tego mieszkania, tym właśnie zajmuje się ta firma. Firma zajmuje się też zrobieniem projektu mieszkania i firma zajmuje się też posprzątaniem po całym remoncie. Robocizna absolutnie nie jest w to wliczona, tylko sama koordynacja tego. Więc Koszt remontu robocizny, samej robocizny wyliczyłam na około 30 tysięcy złotych, bez żadnych materiałów, bez niczego, po prostu sama robocizna. Jak chciałabyś, żeby wyglądało Twoje życie, ale tak po prostu, od zwykłe dni, rutyna, wolny czas. Chciałabym nie być zmuszona gonić, spieszyć się. Nienawidzę się spieszyć. Chciałabym na przykład wstać sobie rano, być na tyle wyspaną, żeby sobie, nie wiem, odpalić jakąś muzyczkę relaksacyjną, jakąś świeczkę, na przykład lampkę, zrobić sobie jakąś taką poranną rutynę jogi, później wziąć sobie prysznic, tak na spokojnie, wiecie, żeby mogła zjeść śniadanie i później dopiero jechać do pracy, a w takim idealnym świecie to chciałabym pracować albo zdalnie, albo właśnie prowadzić swój biznes, że mogę robić to z domu, albo chciałabym też wychodzić oczywiście z tego domu, żeby trochę być też między ludźmi, ale takie, wiecie, wstawanie szybko, Jezu, przedszkole, szybko do pracy, to mnie w ogóle nie satysfakcjonuje. Czy pokażesz nam lub opowiesz, jak będziesz chciała wykończyć swoje mieszkanie? To znaczy tak, miałam nawet przez kilka chwil pomysł na to, żeby stworzyć e-booka na temat właśnie wykończenia, dlaczego, co i jakie wybrałam do swojego mieszkania. Ale chyba odpuszczę ten temat, ponieważ jednak chyba nie będę robić w takim top super wykończeniu tego mieszkania, czyli to mieszkanie po prostu wykończę nie tanim, ale też nie najdroższym kosztem, tak jak miałam to zamiar zrobić na początku. I pewnie pokażę Wam, tak, jakich materiałów użyłam, co, jak zrobiłam i dlaczego, ale no. Czy Twoja siostra nie myślała, aby przylecieć do Norwegii i tam być kucharką? Byłybyście blisko siebie. Namawiałam ją wiele razy, ale ona jest uparta i ona nie chce przylecieć tutaj. Ona chce zostać w Polsce, więc sorry memory. Nie chcę. Czy myślałaś nad współpracami? Na przykład teraz związanymi z remontem, meblami, wykończeniem wnętrz? Wydaje mi się, że fajna seria remontowa by była i współpracę. Albo delikatne współprace u Ciebie na kanale, jakieś kosmetyki, biżuteria, rzeczy do dziecka, beauty, fryzjer, itp. Wiecie co, ja nigdy nie pisałam do żadnych firm z pomysłem na współpracę. Jeżeli dostaję jakiekolwiek propozycje współpracy, to jest zawsze idzie od strony właśnie różnych agencji i firm.
Byłoby to super, nie powiem, <laughs> bo na przykład jakieś meble, wykończenia i tak dalej, na pewno by to mi pomogłoby mi to z moim budżetem. Ale nie myślałam nad tym. Seria z remontu byłaby czymś ekstra bombowym, ale takiej serii nie będzie, dlatego że nie będzie mnie tam na miejscu. Nie będę mogła fizycznie jeździć, nagrywać. Po prostu remont będzie się niestety odbywał na odległość, więc taka seria, no nie będę w stanie jej nagrać, a bardzo bym chciała, bo to akurat ten temat mi leży, muszę powiedzieć. I takie remonty, jakieś dekoracje, wnętrza, to jest coś, co ja bardzo lubię. No ale muszę odpuścić niestety. A jeżeli chodzi o drobne jakieś współprace, to tak, będę przyjmować takie współprace, tylko wiecie, ja robię taką selekcję, ja nie przyjmuję wszystkiego jak leci, bo ja nie chcę przyjmować wszystkiego jak leci, ale gdzieś tam może kiedyś pojawią się jakieś delikatne współprace. Czy będąc w NL w Holandii wpadniesz na kawę? <laughs> A gdzie mieszkasz? <laughs> Gdzie mieszkasz i kim jesteś? <laughs> Być może tak. Jakie duże kupiłaś mieszkanie? Nieduże, kupiłam mieszkanie 50-metrowe. Czy opowiesz coś o swoim tatuażu? Film o moich tatuażach już jest gdzieś na kanale, więc tu tam Wam gdzieś podlinkuję. Czy czujesz się samotna za granicą? Tak. I tak, i nie. Często się czuję samotna, bo brakuje mi na przykład, nie wiem, żeby pójść sobie z mamą na zakupy, żeby pójść sobie z siostrą do kina, żeby, nie wiem, iść z tatą nazbierać pokrzyw, żeby się suszyły i żebym później mogła je pić. Wiecie, takich prostych rzeczy mi brakuje, co sprawia właśnie, że czuję się samotna. No ale ludzie też samotni czują się w Polsce, mimo tego, że mają rodzinę w Polsce, to też trochę zależy od tego, co mamy w głowie. Jak byś wróciła do Polski, czym byś się chciała zająć? Chciałabym się zająć czymś, co będzie sprawiało mi przyjemność. Na ten moment nie wiem, co sprawia mi przyjemność. <laughs> Chciałabym może też prowadzić jakąś swoją małą działalność, albo chciałabym mieć na tyle mieszkań, żeby je wynajmować i prowadzić do tego kanał na YouTubie, albo chciałabym na przykład zajmować się takim dekorowaniem wnętrz i później fotografowaniem tego, albo na przykład chciałabym coś z nieruchomościami. Dużo mam pomysłów, nie wiem do końca, czym chciałabym się zajmować. Na pewno nie chciałabym pracować dla nieuczciwego pracodawcy i dostawać najniższą krajową, tego bym nie chciała. Twoje wakacje marzeń? Pozdrawiam. No, odzdrawiam. Moje wakacje marzeń to są jakieś takie rajskie wakacje.
No mógłby to być na przykład taki domek, jak reklamują właśnie na Malediwach, takie na przykład Seszele, przynoszą wam jedzenie i te świeże owoce i słońce, i się opalacie i nic was nie obchodzi. Takie wakacje, no. Jak sytuacja z trądzikiem? Wydaje mi się, że lepiej. No, jest dużo lepiej. Jest... Tutaj jeszcze trochę mi zostało, tutaj zostały mi takie delikatne blizny i tutaj też. Mam dużo przebarwień. Z tym będę walczyć, jak już będę miała czas. Czyli nigdy. <laughs> Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Pa!